Witam serdecznie w jedenastym dniu zdrapmasów. Te dni tak szybko lecą. No i dzisiaj standardowo sobie zaczniemy także od okienka z numerkiem jedenaście. Także widać po tym, że jest to Tea Light. Zobaczymy, w jakim kolorku. Także w zielonym, tak samo jak wczoraj. I kalendarz wkładamy sobie na bok. Sprawdźmy, jakie dzisiaj będziemy drapać zdrapeczki. No to jeszcze nam się zawieruszyła. I zdrapeczki. A, krzyżówka X L, Fast Cash, I Love krzyżówka, Super siedem, pensja, uśmiechnij się, czas na kasę i na szczęście. To zdrapeczki, które będziemy dzisiaj drapać. I także przypominam o trwającym konkursie. Link do tego filmiku z konkursem jest w opisie. Więc jeżeli jeszcze chcecie wziąć udział, serdecznie zapraszam. I najpierw drapiemy sobie zdrapeczkę na szczęście. Na szczęście z numerkiem sto osiemdziesiąt pięć. Gwiazda, gwiazda, worek, serce, diament i siedem. No niestety nie udało się. Różne kontrolne. I teraz czas na kasę z numerkiem sto trzydzieści pięć.
I tu mamy pięć tysięcy, złotóweczka, pięć tysięcy, dwa złote, pięć złotych i dwadzieścia złotych. No niestety dzisiaj zdrapeczka nie przyniosła nam nic. S L. Następna, uśmiechnij się. Mam palma, woda, cytryna, cytryna, cytryna i palma. I już tą zdrapeczkę mamy wygraną. Cytrynka na jedną złotówkę. Więc już coś mamy wygrane. I teraz zdrapiamy sobie pensję. Pensja z numerkiem dziewięćdziesiąt pięć. Wygrywające liczby to trzydzieści dwa i jedenaście. I teraz zdrapiamy szesnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, trzy, jedenaście mamy wygraną. No i pensja. I sprawdzimy sobie. Mamy pięć złotych, czyli więcej niż wartość zdrapeczki. I kontrolne to S, S. Super. I teraz zdrapiemy sobie super siedem. Szukamy niebieskiej albo czarnej siódemki. A mamy osiem, dziewięć, dwa, trzy, pięć, cztery, sześć. No niestety zdrapeczka jest pusta. Kontrolne L A. No i teraz sobie zdrapiemy krzyżóweczkę. Krzyżóweczkę z numerkiem czterdzieści. I pierwsza, którą szukamy, to jest E. Mamy w słowie Ren.
I ostatnia literka H. Hipokryta. I sobie zobaczymy. R nie było. S nie było. D nie było. R nie było. Z, Z było. B nie było. R, S nie było. Ok. Tu zdrapałam Q, myślałam, że zdrapeczka będzie wygrana, no ale się myliłam. Y, Q. Ok. I teraz zdrapiemy sobie Fast Cash. No i tutaj szukamy worka w bonusie. No i monet. Mam serce, wiśnia, uśmiech, Diament, walizka, klucz, pierścień, korona i w bonusie cylinder. No niestety ta zdrapeczka też pusta. L, C. No i już ostatnia zdrapeczka. Krzyżówka X L z numerkiem trzydzieści siedem. I zdrapujemy. Już dawno tej zdrapeczki nie drapałam. W słowie Cezary w bonusie. Pierwszy wyraz kos, Drugi wyraz lis. Tutaj pierwszy wyraz las. I ostatnia literka Q. Lacjum, zdun, iguana, cebula, drugi wyraz, uzda. I sobie jeszcze posprawdzam. No i tutaj na to wychodzi, że zdrapeczka jest pusta. Tutaj mamy dwa słowa. No a tu nam się utworzyło też dwa słowa. No i niestety sprawdzimy sobie kontrolne P, D. Ok. No i sobie otworzymy teraz kalendarze adwentowe ze Spa Exclusive. I dzisiaj szukamy jedenastki. Jedenastkę mamy tu na samej górze. Otworzę i pokażę, co w tym okienku się znajduje.
I tutaj mamy szampon o zapachu Holy Moly Bloom, a i ma on pięćdziesiąt mililitrów. I teraz przejdźmy do Wax and More. I tutaj także jedenastka, jedenaste pudełko wykładamy. Zobaczymy, co tutaj się znajduje. No i tu mamy chyba do zmywania makijażu. Się zakładam. I zapraszam na podsumowanie. I podsumujemy sobie zdrapeczki. Dzisiaj zdrapeczek sześć przegrało, ale wygrały dwie zdrapeczki. Nie jesteśmy aż na takim dużym minusie. Tutaj zdrapeczka przyniosła zwrot, a tutaj pięć złotych, więc razem mamy sześć złotych na wydane dwadzieścia. I w kalendarzach adwentowych była dzisiaj świeczuszka. Tutaj Holy Moly Bloom Shampoo. No i wielorazowy wacik do zmywania makijażu. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. I przypominam o trwającym konkursie. Jeżeli chcecie wziąć udział, link do filmiku, o którym, w którym mówię o konkursie, jest w opisie. I dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie miłe komentarze, łapeczki w górę. I widzimy się już jutro. Cześć!